W ciągu ostatniego roku zmieniły się kluczowe warunki otoczenia polskiej polityki zagranicznej. Kilka kluczowych obszarów: Brexit Wielkiej Brytanii, Europa Środkowa i wschodnia flanka po decyzjach szczytu NATO, a także wybory w Stanach Zjednoczonych. Rok również prowadzenia polityki zagranicznej przez obecny rząd. O podsumowaniu tego roku będziemy rozmawiać dziś w debacie Jedynki. Przemysław Żurawski vel Grajewski, doradca, profesor Przemysław Żurawski vel Grajewski, doradca ministra spraw zagranicznych, a także członek Narodowej Rady Rozwoju. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Witam doktora Marcina Zaborowskiego, wiceprezesa Centrum Analiz Polityki Europejskiej, think tanku zajmującego się analizą spraw międzynarodowych, oraz witam doktora Jacka Bartosiaka, eksperta Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego. Witam panów.
Witam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pierwsze pytanie do Przemysława Żurawskiego vel Grajewskiego. Brexit, wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, czy też decyzja o wyjściu z Unii Europejskiej i od razu wewnątrz Unii przechodzącej kryzys dwie reakcje. Z jednej strony Francja, Niemcy i Włochy chcą zacieśniania integracji, budowania Unii o większym stopniu integracji. Z drugiej strony Polska i Węgry, między innymi państwa Europy Środkowej, nie bardzo chcą się na to zgodzić. Na ile sytuacja Polski w przeciągu tego roku wewnątrz Unii Europejskiej stwarza więcej szans, czy jesteśmy narażeni na więcej zagrożeń w związku z Brexitem i tym, co się dzieje w Unii?
Oczywiście Brexit jest wydarzeniem negatywnym i osłabiającym możliwości manewru Polski wewnątrz Unii. To Wielka Brytania jako jedyne mocarstwo była dotąd tym elementem układanki unijnej, który starał się w dyskusję wewnątrzunijną włączyć nurt, moim zdaniem bardziej zdroworozsądkowy, nie polegający na tym, żeby odpowiedzią na każdy problem było pogłębianie integracji, bo przecież liczne kryzysy, z którymi teraz boryka się Unia, wynikają właśnie z niedostosowania zamiarów integracyjnych do zdolności ich akceptacji przez coraz to bardziej narastające kręgi wyborców, obywateli. I te forsowanie procesu integracji wbrew opiniom obywateli, a przypomnijmy, że od czasu słynnego fiaska traktatu konstytucyjnego po referendach we Francji i w Holandii, istotą strategii w zakresie pogłębiania integracji było unikanie konsultacji z obywatelami tam, gdzie to było możliwe, a tam, gdzie nie było możliwe, to zmuszanie, jak w Irlandii, do wielokrotnego głosowania aż do osiągnięcia rezultatu, który oczekiwano. I ten sposób pogłębiania integracji zużył się politycznie. Dalsze próby pójścia w tym kierunku będą powodowały liczne wstrząsy i kryzysy. I z Wielką Brytanią tłumaczenie tego było prostsze niż bez Wielkiej Brytanii. I stąd niewątpliwym wnioskiem musi być, że w tym wymiarze, o którym mówimy, zresztą w wielu innych także, Brexit jest z polskiego punktu widzenia zjawiskiem zdecydowanie negatywnym, pogarszającym możliwości manewrowania wewnątrz Unii, także tworzenia pewnego bloku państw o większej tradycji obywatelskiej, jak właśnie Wyspy Brytyjskie, czy Skandynawia, czy Europa Środkowa w stosunku do tych krajów, gdzie dominuje tradycja biurokratycznych państw z elitami, które wymyślają programy dla obywateli i później je forsują. Te pęknięcie jeszcze tocqueville'owskie, że tak powiem, opisane ponad półtora wieku temu, w pewnym sensie nadal funkcjonuje i ten obóz obywatelski wyraźnie osłabł czy osłabnie bez Wielkiej Brytanii, jeśli Brexit dojdzie do skutku.
Osłabnie lub nie, w zależności od tego, jak wyglądać będą wybory w poszczególnych państwach Unii Europejskiej w najbliższej przyszłości. Jacek Bartosiak, jak patrzy na szanse i na to, co przyniósł z sobą Brexit, to już trochę czasu minęło i już jesteśmy w stanie od tej decyzji ocenić, na ile tworzą się tutaj okna możliwości dla polskiej polityki zagranicznej. Jacek Bartosiak.
No muszę się zgodzić z panem profesorem co do oceny sytuacji, zarówno w kontekście polityki polskiej względem Unii Europejskiej, w szczególności względem Niemiec, że utrudnia to skuteczną politykę polską. Mamy przecież inną wizję Unii Europejskiej, nie oszukujmy się, niż Niemcy, niż blok państw kontynentalnych, czy Francja i Niemcy. Mamy na dłuższą metę sprzeczne też interesy gospodarcze, pomimo naszego uzależnienia gospodarczego od Niemiec, mówiąc w uproszczeniu, ale takie są fakty. A to będzie powodowało też napięcia, jeżeli będziemy próbowali się po Brexicie bez Wielkiej Brytanii w ramach Unii będziemy się próbowali spierać czy protestować przeciwko takiej, a nie innej polityce gospodarczej Niemiec, które będą miały coraz bardziej wolną rękę bez Wielkiej Brytanii, a jeszcze nie daj Boże, gdyby Stany Zjednoczone odpuściły swoje zaangażowanie w Europie, to w sensie gospodarczym i tej przestrzeni takiej konstytucyjnej w ramach kontynentu będzie tam coraz trudniej o podmiotowe zachowania. Natomiast w zakresie bezpieczeństwa, tego w ścisłym rozumieniu tego słowa, no Brexit powoduje, że mamy i symbolicznie, i faktycznie coraz dłuższe i trudniejsze linie komunikacyjne z gwarantem bezpieczeństwa, jakim są Stany Zjednoczone i po części oczywiście Wielka Brytania jako istotny element NATO i ścisły sojusznik Stanów Zjednoczonych, również mocarstwo morskie No, od którego nie jest nam wcale, do którego nie jest wcale nam blisko geograficznie i to też jak gdyby osłabia NATO, osłabia nasze poczucie bezpieczeństwa i obiektywnie osłabia nasze bezpieczeństwo.
Marcin Zaborowski, a te dwie wizje, jedna wyrażona między innymi w dokumencie, który opisany i został opublikowany w polskich mediach, który wspólnie podpisany przez rzeczników, przez ministrów spraw zagranicznych Francji i Niemiec, mówi o integrującej się Europie, no a z drugiej strony głosy, które między innymi na forum w Krynicy wygłosili i Viktor Orban, i Jarosław Kaczyński, no o konkurencyjnej wizji. Na ile mamy w tej chwili dwie konkurencyjne wizje Unii po Brexicie? Marcin Zaborowski.
<clears throat> No moim zdaniem ta dychotomia nie jest taka jednoznaczna, bo ten list, o którym pan wspomniał, był listem właśnie szefów dyplomacji, a nie szefów rządu. Czyli na przykład w samych Niemczech mamy pęknięcie pomiędzy myśleniem na ten temat Angeli Merkel, a ministrem spraw zagranicznych, który jest socjaldemokratą i który, no wiadomo, promuje tą taką bardziej zbiurokratyzowaną, bardziej scentralizowaną Europę, a Merkel dotychczas nie była wielkim, wielkim bynajmniej proponentem tego rodzaju wizji i to też politycznie tego rodzaju enuncjacje nie pomagają. Ona jest raczej znana ze swojego zdroworozsądkowego podejścia do integracji europejskiej i takie podejście jest w Niemczech popularne. Z drugiej strony też ta pozycja Polski i Węgier jest właśnie pozycją szefów rządu Polski i Węgier bez wsparcia w regionie, bo to jest pozycja, która no, nie znajduje poklasku, szczególnie na Słowacji na przykład, która jest przecież w eurostrefie. W Czechach też w tej chwili następuje swego rodzaju dystansowanie się od pozycji Polski i Węgier. No już nie wspominając o państwach bałtyckich, które wszystkie są w strefie euro. Czyli no, z jednej strony mamy takie ciągoty centralizująco-federalizacyjne w części elit zachodnioeuropejskich, ale powiem jeszcze raz w części, a po drugiej stronie mamy po prostu argument za rewizją traktatów europejskich ze strony szefów rządów Polski i Węgier, którzy raczej przemawiają w samotności.
Profesor Przemysław Żurawski vel Grajewski. Czy to faktycznie jest tak, że państwa Europy Środkowej pozostające w strefie euro dystansują się wobec tych pomysłów, które wygłosił między innymi Jarosław Kaczyński i Viktor Orban? Czy bliżej jest im do idei tej Europy, którą budować chcą Niemcy, Francja i Włochy? Bo poza tym listem to było jeszcze bardzo ważne spotkanie, w którym brali udział i Angela Merkel, i Matteo Renzi, i François Hollande, no, w którym również w pewien symboliczny sposób ci politycy odnosili się do wizji Altiero Spinelliego Europy jako państwa federalnego.
Przede wszystkim podkreśliłbym to, co przed chwilą powiedział pan doktor Zaborowski. Ta sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana i Brexit oddziaływał tutaj również na możliwości manewru Niemiec, które muszą borykać się z tak zwanym blokiem łacińskim pod przewodem Francji i spierać o to, jaką politykę przyjąć wobec kryzysu finansów strefy euro, gdzie, mówiąc w uproszczeniu, Niemcy są zwolennikami oszczędzania, a Francuzi dokładania pieniędzy do systemu. I tu Brytyjczycy byli pomocni z kolei dla polityki Berlina w równoważeniu owych pomysłów francuskich. Więc przedstawianie tego jako istnienia pewnych trwałych bloków, które wszędzie na każdy temat występują solidarnie, jest za daleko idącym uproszczeniem i stąd myślę, że również i na to pytanie o stanowisko państw w naszym regionie należałoby odpowiedzieć w sposób bardziej skomplikowany. To zależy, jakiego konkretnego problemu by to dotyczyło i oczywiście tutaj fakt przynależności do strefy euro ma wpływ, przy czym trzeba pamiętać, że to wszystko są niewielkie państwa i siłą rzeczy trudno sobie wyobrazić jakieś gry na rozwój w oparciu o własny rynek wewnętrzny. Weźmy Estonię, która ma nieco ponad milion mieszkańców i tutaj żadne operacje tego typu byłyby przecież nielogiczne. Czy wspomnianą Słowację około 5-milionową. Natomiast w innych wymiarach, w wymiarach czy to związków transatlantyckich, czy bezpieczeństwa, czy kwestii strzeżenia granic, reakcji na kryzys imigracyjny, reakcji na zagrożenie ze wschodu. Tu jeszcze dodajmy, że moim zdaniem te opinie, które przed chwilą słyszeliśmy dotyczące, nazwijmy to tak, odpływania Wielkiej Brytanii w wymiarze bezpieczeństwa, nie są na niczym oparte. Wielka Brytania nie występuje z NATO, tylko z Unii Europejskiej, która w wymiarze bezpieczeństwa wojskowego niewiele ma do powiedzenia. Więc zależy, o czym rozmawiamy. Moglibyśmy przedstawić wizję dosyć daleko skonsolidowanej Europy Środkowej w postaci dziewiątki bukaresztańskiej, która przyjąwszy w listopadzie pod przewodem Polski i Rumunii w listopadzie 2015 roku na szczycie wschodniej flanki w Bukareszcie pewne założenia polityczne, zdołała doprowadzić do ich zaakceptowania przez szczyt warszawski NATO i one mają być od stycznia 2017 roku wprowadzane w życie. To jest duży sukces naszego regionu i także Polski, więc zależy, o czym mówimy. W niektórych przypadkach tak jest, że mamy pewną różnicę zdań. Zresztą to dotyczy i tych dwóch państw, o których tu mówiliśmy jako głosicielach odmiennej wizji Unii Europejskiej, czyli Polski i Węgier. Nasze poglądy na Rosję i płynące stąd zagrożenie są w tej chwili odmienne. W innych kwestiach, kwestiach unijnych się zgadzamy.
Więc to nie jest aż takie proste. Nie można tego pogrupować w jakieś stałe bloki państw. Trzeba by temat po temacie analizować układ sił w Unii Europejskiej i także w NATO.
Czy w takim razie, zwracam się do Jacka Bartosiaka, głosy dotyczące ewentualnej rewizji traktatów europejskich, a takie głosy również się pojawiają, mają szansę, czy nikt nie będzie otwierał w tej chwili nowych dyskusji o nowych traktatach i po prostu wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej pozostawi ten stan bez zmian prawnych?
Głosy namawiające do zmiany traktatów i w ogóle regulacji decydujących o tym, jak państwa postępują w ramach Unii, będą się pojawiały non-stop, dlatego że są przejawem kryzysu unijnego. Z jednej strony to mówiliśmy o tym, jest ta potrzeba federacyjna. Państwa zachodniej Europy uważają, że nie mogą być graczem na scenie globalnej, jeżeli ta Europa nie będzie jedną Europą, jednym państwem, wręcz można powiedzieć, i wtedy dopiero będą mogły poprzez ten wielki organizm realizować swoje interesy. I oczywiście modelowo coś w tym jest. Problem polega na tym, że Europa niestety tak jest podzielona na organizmy polityczne, wynika to z zasad geopolityki, że nigdy nie była w stanie, a zwłaszcza w sposób pokojowy, tego zrobić. I to jest to właśnie to napięcie, które będzie non-stop powodowało wezwania do zmiany i tak dalej, i tak dalej. Myślę też, że jednak podział na Europę Środkowo-Wschodnią, czyli tych nowych członków, tą nową Europę i starą Europę, również nie ulega zmianie ze względu na to, że co by nie mówić i też upraszczając, ale jednocześnie mówiąc do sedno, jakie jest problemu, to, że Europa Zachodnia chciałaby zachować swoje przewagi kapitałowo-organizacyjno-konstytucyjne nad przede wszystkim gospodarkami Europy Środkowo-Wschodniej. I oczywiście do pewnego momentu Polska i inne państwa korzystają na tym, czy korzystały, nie we wszystkich zakresach. Natomiast coraz bardziej elity polityczne na wschód od Niemiec widzą, że nie we wszystkich zakresach i należy tę politykę zmienić. I to jest fundamentalny problem konstytucyjny Europy, prawda? Tu też pan profesor powiedział, Europa łacińska, Europa to bardziej niemiecka, Europa, która radzi sobie lepiej w strefie euro, która gorzej sobie radzi, Europa nowa, Europa stara i tak dalej, i tak dalej. Tych problemów jest tak dużo, na to się nakłada jeszcze kryzys bezpieczeństwa i to różnie postrzegany, bo mamy kwestię przecież Bliskiego Wschodu, tego mostu lądowego, który łączy Europę. I jak sobie z tym radzić? Inna jest percepcja nasza, inna Niemców. Mamy kwestię Rosji, mamy kwestię w ogóle Morza Śródziemnego, które stało się jeziorem w zakresie właśnie bezpieczeństwa. To nie odgradza nas, a właściwie łączy z zagrożeniami. Więc te wszystkie problemy będą powodowały, że non-stop będą pomysły, jak ratować i zrobić ucieczkę do przodu i odejście Wielkiej Brytanii z Unii będzie też to potęgowało, jednocześnie wzmacniając dążenia federacyjne, tak? Federacyjne ze skutkami takimi, o których mówiłem wcześniej. Jeszcze chciałbym jedną rzecz powiedzieć o tych liniach komunikacyjnych, bo No wyraźnie trzeba to powiedzieć, jakkolwiek byśmy zaklinali rzeczywistość i oczywiście w tej chwili NATO istnieje, natomiast presja federacyjna, zwłaszcza pod przywództwem niemieckim, zwłaszcza gdyby Niemcy się odwracały od świata atlantyckiego, czyli zmieniały nawet lekko drogę, którą przyjęły po 1945 roku, będzie automatycznie wpływały właśnie na te linie komunikacyjne i na spoistość NATO i decyzyjność w przypadku kryzysu.
Panie doktorze, czy w takim razie to się dzieje w tej chwili? No bo jeżeli nałożymy...
Moim zdaniem to się dzieje, a Polska, będąc położona na wschodniej flance, nie może zamykać na to oczu i nawet może nie trzeba o tym głośno mówić, ale trzeba o tym myśleć.
No to czy to jest w takim razie w tej chwili najpoważniejsze wyzwanie polskiej polityki zagranicznej? Siłą rzeczy przechodzimy do ustaleń szczytu NATO, który no ukonstytuował pod względem militarnym i zmian w tej chwili militarnych istnienie tego obszaru. Ulokowanie tutaj wojsk to się już zaczyna dziać, no ale w tej perspektywie, o której powiedział Jacek Bartosiak, Marcin Zaborowski, jak patrzy na plany niemieckie dotyczące tego, jak wyglądać ma bezpieczeństwo na kontynencie europejskim.
No przede wszystkim jest to świetny przykład tego, że ta dychotomia wschodnia, Europa Środkowo-Wschodnia i zachodnia Europa niekoniecznie się sprawdza, bo postanowienia szczytu natowskiego i koalicje państw, które powstały wokół pewnego rodzaju decyzji, idzie czasami poprzek tych postanowień. To była tak w istocie Polska, państwa bałtyckie, Wielka Brytania, państwa skandynawskie, nawet niektóre z nich nie będąc w NATO, którym zależało na wzmocnieniu amerykańskiej obecności tutaj, w tej części Europy. A nasi południowi sąsiedzi bynajmniej tego nie chcieli.
A nasi zachodni sąsiedzi mówili o potrząsaniu szabelką, kiedy mówiliśmy i kiedy trwały w Polsce największe od lat ćwiczenia z udziałem również amerykańskich sił.
Znowu
Marcin Zaborowski.
wspomniany tutaj minister spraw zagranicznych Republiki Federalnej, czyli Steinmeier. No, on przemawia do pewnego elektoratu, jest to wielka koalicja, on się odnosi do dziedzictwa Willy Brandta, socjaldemokracji niemieckiej, polityki otwarcia na Rosję i on po prostu w ten sposób zawsze będzie przemawiał, ale to nie jest kanclerz Merkel.
Panie doktorze, czy on się odnosi, to też pytanie do pana doktora i do wszystkich panów, czy on się odnosi do swojego elektoratu wewnątrz Niemiec, czy on po prostu wyraża inną wizję, tę wizję, o której przed chwilą powiedział doktor Jacek Bartosiak. No jednak Niemiec, które chcą się wybić na swego rodzaju samodzielność i samodzielnie rządzić kontynentem europejskim, a nie posiadać na swoim terytorium największe bazy amerykańskie i posiadać pewien nieformalny albo formalny parasol na przykład nad swoimi służbami specjalnymi, jak to się dzieje od końca II wojny światowej. Marcin Zaborowski i za chwilę pan profesor.
Znaczy, Jeżeli chodzi o kwestię obecności amerykańskiej na terytorium Niemiec, to nawet niemieccy socjaldemokraci, pomimo okazjonalnego antyamerykanizmu i prorosyjskości, tego nie kwestionują.
Na razie.
Ale to ma też również sens ekonomiczny. I poza tym no, pewne rzeczy można podzielić, czyli można do swojego elektoratu z jednej strony mówić w sposób kwestionujący amerykańskie przywództwo, a z drugiej strony jednak no, wyciągać tą rękę pod stołem do Amerykanów i być miłym wobec nich.
Profesor Żurawski vel Grajewski, jak patrzy na ten problem? To jest problem wewnętrznej niemieckiej polityki, czy to jest geopolityczny problem, tak jak postawił go Jacek Bartosiak?
No myślę, że jedno i drugie, ale Niemcy rzeczywiście są podzieleni w tym zakresie, a poza tym sytuacja jest dynamiczna. Ja bym pewnie bardziej się zgodził z tym opisem, który usłyszeliśmy, gdyby on dotyczył epoki Schrödera, natomiast, czyli tego dążenia do Deutsche Sonderweg, wyzwolenia się spod dominacji amerykańskiej. Natomiast obecnie sądzę, że rosyjska agresja na Ukrainie i militaryzacja kwestii bezpieczeństwa w naszym regionie uświadomiła niemieckiej klasie politycznej, że próba samodzielnego przywództwa w sferze bezpieczeństwa w Europie przekracza możliwości Niemiec i Niemcy tego nie pragną. Wiedzą także, że i większość narodów europejskich nie jest skłonna widzieć w Niemczech przywódcę w dziedzinie bezpieczeństwa. Więc takich fantazji, o takie fantazje niemieckiej klasy politycznej to niezależnie od tego, o którym poważnym ugrupowaniu mówimy, bo oczywiście nie o jakichś marginesach, w tej chwili nie ma i tak naprawdę z kolei też ten szereg pytań, który padł dotyczących co będzie dalej z Unią Europejską i z bezpieczeństwem, na to uzyskamy odpowiedzi w serii wyborów, które nas czekają w 2017 roku, najpierw w Holandii stosownie do jej skali, ale później mamy w kwietniu i w maju pierwszą, później drugą turę wyborów prezydenckich we Francji, później mamy wybory parlamentarne we Francji i wreszcie jesienią w Niemczech parlamentarne. To jak te wybory wypadną, a tego naprawdę trudno przewidzieć w tej chwili. Nie wiemy, jaka będzie skala kryzysu imigracyjnego, czy i ile zamachów i jak drastycznych do tego czasu i w których krajach będzie, jak to wpłynie na pozycję partii radykalnych, które jednocześnie są prorosyjskie, jak Alternative für Deutschland czy Front National Marine Le Pen we Francji. To wszystko są rzeczy w tej chwili jeszcze niemożliwe moim zdaniem do przewidzenia, a będą rozstrzygały i o tempie Brexitu, bo przecież to z tymi rządami będzie Wielka Brytania negocjowała, i o wdrażaniu decyzji, chociaż tu Stany Zjednoczone rozstrzygną decyzji szczytu warszawskiego NATO i udziale tych krajów, Niemiec i Francji w owych decyzjach, i o naturze propozycji procesu integracji europejskiej oraz tego, czy będą forsowane zmiany traktatowe, czy nie będą. O tym będą rozstrzygały rządy po wyborach w tych głównych państwach, czyli w Niemczech i we Francji. W tej chwili trudno to zgadywać.
Jacek Bartosiak w takim razie to kwestia stricte wyborcza, jak powiedział Marcin Zaborowski, kwestia braku tego rodzaju wyobraźni, jak powiedział Profesor Żurawski vel Grajewski w niemieckich elitach, czy po prostu konieczność wynikająca z tego, jak wyglądają siły, jak wygląda układ sił w tej chwili na kontynencie i dookoła, jeśli chodzi o niemiecką pozycję, ewentualną dominację w Europie?
<laughs> Wszystko po trochu. Niemcy mają ten odwieczny problem, że gospodarka niemiecka ciąży na wschód, do słabszych organizacyjnie kapitałowo gospodarek jak nasza i dalej w kierunku rosyjskiej gospodarki. Zawsze tak było od zjednoczenia Niemiec w XIX wieku, bo ma tu przewagi, które łatwiej kumuluje, ma lepsze stopy zwrotu na tym kapitale i kontroluje to. Tylko że ta polityka często prowadziła właśnie do wojny dominacyjnej, czy do rywalizacji dominacyjnej w Europie i Niemcy dwukrotnie nauczeni ciężkim doświadczeniem mają, pozwolę sobie na to powiedzieć, taką pewną schizofrenię, tak? Bo z jednej strony gospodarka, przecież to jest monstrum nastawione na eksport, potrzebuje tych rynków, potrzebuje tych gospodarek podwykonawczych, potrzebuje narzucać reguły gry, określoną marżowość tym gospodarkom i potrzebuje właśnie spokoju, a nie wojny, i chce narzucać te reguły, a z drugiej strony pamięta, że gdy za daleko postępowała z tą polityką w przyszłości, czy też ta naturalny mechanizm gospodarczy sam ukierunkowuje klasę polityczną, bo to tak raczej się odbywa w Niemczech, co widać właśnie w takich poszczególnych wypowiedziach, że gdzieś to podglebie biznesu dużego, które ma wpływ na klasę polityczną, wpycha Niemcy w tą metodę myślenia. No i że wracają ci Amerykanie czy Anglosasi i coś robią z tymi Niemcami w ten czy w inny sposób. I to jest właśnie to takie napięcie. I
No to przejdźmy w takim razie do Amerykanów w związku z tym trzecim, największym, najważniejszym wydarzeniem politycznym ostatniego roku. Donald Trump wybrany na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jacek Bartosiak raz jeszcze. Co to oznacza dla polskiej polityki? Rozmawiał prezydent Trump z prezydentem Dudą, zaznaczał, że Polacy w istotny sposób przyczynili się do jego zwycięstwa. Jak będą się układać stosunki polsko-amerykańskie?
powiem tak, zwycięstwo Trumpa powoduje niepewność, która byłaby większa pewność prawdopodobnie, gdyby wygrała Hillary Clinton w ten sposób, że wydaje mi się, że moglibyśmy zakładać, że polityka amerykańska toczyłaby się tymi kolejnami, które do tej pory, czyli punktowa obecność wschodnia flanka, realizacja postanowień szczytu i generalnie ta postawa amerykańska, jaką widzieliśmy w ciągu ostatnich kilku lat, co nie satysfakcjonowało Polski w 100%, przyznajmy to. Chcieliśmy więcej, mocniej, inaczej, znowu tej silnej Ameryki, pełnego zaangażowania, ale jakoś gdzieś tam obsługiwało nasze interesy. Zwycięstwo Trumpa powoduje, że moim zdaniem, ale to będzie oczywiście intuicyjne, bo przecież tutaj wróżenie z fusów, że Trump dokona własnej percepcji oceny zasobów do prowadzenia polityki i albo uzna, i może popełnić błąd, że mamy wielkie zasoby i wraca wielka mocarstwowa Ameryka w stylu Reagana z pełnym zaangażowaniem w Europie i na Pacyfiku z powrotem, tak?
I są też takie sygnały płynące, wcale to nie musi oznaczać, albo właśnie, że będzie disengagement, bo uzna, że nie ma to sensu. I to jest jesteśmy na tym skrzyżowaniu i dlatego jest taka niepewna i się niepokoimy Trump.
To skrzyżowanie to dwie kompletnie sprzeczne wizje przyszłości. Marcin Zaborowski.
Czy ja się jakoś strasznie nie obawiam, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną Donalda Trumpa. Po pierwsze, każdy z amerykańskich prezydentów przy wejściu do Białego Domu marzy o wielkim nowym porozumieniu z Rosją. Przypomnijmy, że Obama przecież prowadził politykę resetu, że poświęcił tarczę antyrakietową w Polsce i w Czechach, że zamroził proces rozszerzenia NATO na Ukrainę i Gruzję. Przypomnijmy, że George W. Bush widział duszę prezydenta Putina i tak dalej, i tak dalej. Tak zawsze jest na otwarciu, a potem nic z tego nie wychodzi.
I potem wraca amerykańska polityka, tradycyjna amerykańska polityka. Przemysław profesor Żurawski vel Grajewski. Ostatnie zdanie w takim razie. Jaka perspektywa?
Podzielam optymizm. Myślę, że to, co w tej chwili możemy rozważać, bo to nadal jest zgadywanie, to te nazwiska, które funkcjonują jako potencjalni nominaci na interesujące nas stanowiska w administracji nowego prezydenta, czyli jako sekretarz obrony wymieniany jest albo Jeff Sessions, który jest zwolennikiem sankcji na Rosję i krytykiem rezygnacji z tarczy antyrakietowej przez administrację Obamy, czy Stephen Hadley, który był jeszcze w administracji Reagana i forsował też tarczę prezydenta Busha.
Przyjrzymy się tym wszystkim nominacjom. Panie profesorze, szanowni panowie, musimy kończyć debatę jedynki. Dziękuję uprzejmie za to spotkanie.